Siema ziomeczki, dzisiaj pokażę wam, jak wstawić filmik na YouTube. I tak, wchodzicie na YouTube'a, wchodzicie w swoją zakładkę z prawej y, strony, klikacie YouTube Studio. Jak wam się załaduje, widzicie coś takiego i macie u góry, z prawej strony. Prześlij filmy i transmituj na żywo. No i jak chcesz dodać filmik, to klikasz prześlij filmy, klikasz wybierz plik, no i patrzcie, myk, jest i on. Klikasz otwórz, jest plik, wpisujecie na przykład nazwę tego filmu. W tym filmie chodziło o to, jak jak dać komuś moderatora na YouTube. Tutaj dajecie opis, no uznajmy, w opisie pi- piszecie. Mm. O, i macie to, co nie? Tutaj wybieracie y, miniaturkę. Możecie zrobić niestandardową. Tutaj możecie sobie otworzyć filmik. Jest krótki, trwa niecałe półtora minuty. No więc, o, szybko się pobiera. Tutaj wybieracie play, playlistę. Ale za to, że to nie wybieram playlisty, playlisty, matka, to mm, no to po prostu nie wybieram. I teraz tak, tu macie przeznaczony, nieprzeznaczony dla dzieci. No polecam robić nieprzeznaczony, bo no wiecie, uznajmy, YouTube się może przyczepić czasem do czegoś. Lepiej, lepiej uważać. No i klikacie dalej, jak już wszystko zrobicie. Tutaj macie ekran, ekran końcowy. Ja na przykład nie robię, prawa autorskie, nie znaleziono problemów, więc jest dobrze. No i dalej. Wy możecie zrobić tak. Publiczny.
żeby on był publiczny od razu. Można zrobić jako premierę, czyli że oglądasz ten film razem z widzami. Można go też zaplanować. Jak planujesz, to na którąś e, datę i godzinę to robisz. Ale ja na przykład nie planuję i niech będzie on od razu. Mm, albo no, można zrobić tak, yy, że robicie tak, pyk jedenasty, która jest, uznajmy dziewiętnasta czterdzieści pięć. No i zaplanuj. Czekasz momentos. No i zacność. Klikasz zamknij. I to tyle na dzisiaj. Życzę miłego dnia. Polecam zasubskrybować mój kanał po więcej ciekawostek i siemanko.